Ford Sierra Cosworth A-grupowy, którym niegdyś jeździł znany kierowca Stig Blomqvist w Mistrzostwach Świata. W późnych latach osiemdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, jak była zlikwidowana grupa B, rozpoczęła się era samochodów A-grupowych i Ford do boju wystawił wtedy Forda Sierra z napędem na tylną oś. Podobną, podobnym Fordem Sierra startował Marian Bublewicz w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Egzemplarz, który tutaj ma Marek, jest to w tej chwili samo nadwozie, które dopiero będzie cały proces odbudowy do oryginału przechodziło. Od razu możemy też zajrzeć tam. Mamy silnik Forda Coswortha. Oczywiście ekspertem, jeśli chodzi o silniki Coswortha, jest Marek. Zna kolejne ich ewolucje i wszystkie niuanse, szczegóły techniczne. O tym z nim też porozmawiam. Niemniej jednak tutaj jest silnik Coswortha z tego Forda. A tak jak mówię, niuanse wszelkie Marek naprawdę ma olbrzymią wiedzę na temat tych samochodów i budowy. Teraz za mną po mojej lewej stronie stoją trzy nadwozia. To pierwsze, które stoi najdalej, już jest powoli uzbrajane. Te kolejne są jeszcze, jeszcze surowe, ale są to Sierry budowane przez Marka pod konkretne zamówienia. Przejdziemy sobie kawałeczek dalej. Tutaj akurat na podnośniku mamy Sierrę Cosworth Turbo cztery W D, czyli już następczyni tych Sierr tylnonapędowych. To jest również replika Sierry Mariana Bublewicza. Tutaj wszystkie elementy są dopieszczane, są jak nowe. Co mogę, co mogę tutaj powiedzieć? No to jest po prostu jedna z replik tej rajdówki, jakie, jakie tutaj powstały. Możesz, możecie, moi drodzy widzowie, zobaczyć. Tutaj akurat widzimy przednią taką, no przedni element zawieszenia, wózek, nawet bym, no można powiedzieć, że jest to wózek, taka poprzeczka, do której są mocowane sportowe wahacze, pełna regulacja. Zupełnie one nie przypominają seryjnej, seryjnych Fordów Sierra, jakie są dostępne. Jest to typowa A-grupa z tamtych lat. Mamy aluminiową miskę olejową. Napęd tutaj jest na przednie koła. Skrzynia biegów, akurat tutaj widzę, jest troszeczkę podemontowane. Nie ma wału, ani tego na przód, ani tego na tył. Tutaj mamy tylny dyferencjał i y, to jest samochód i tu też Marek by powiedział, to nie jest taka pełna, ostateczna specyfikacja A-grupowa. Jeżeli to możesz, Michał, bardziej pokazać.
To, to nie jest ostateczna A-grupowa specyfikacja, ponieważ widziałem inną Sierrę Marka, która jeszcze ma tutaj inaczej skonstruowane wahacze, inaczej skonstruowany stabilizator. Ale to tak jak mówię, o tym moglibyśmy porozmawiać z Markiem. Czyli ta Sierra to jest takie coś, powiedzmy, że to, ten tył, który tu widzimy, to jest N-grupowy. Natomiast z zewnątrz jest to faktycznie no, replika Sierry, którą jeździł Marian Bublewicz. Ponieważ te auta na przestrzeni lat miały różne specyfikacje, najsłynniejsza taka Sierra, która do nas do Polski przyjeżdżała, to był Patryk Sniers z Denny Colebundersem. Przyjeżdżali Sierrą z firmy Ras Sport, która była no, moim zdaniem najsilniejszym autem i to właśnie w tym feralnym rajdzie, w którym Marian zginął niestety, to jechał Sierrą od Patryka Sniersa. Tutaj mamy znowuż replikę też Sierry tylnonapędowej. To nie jest jakby pełne, pełne oklejenie Mariana Bublewicza. Możecie sobie tutaj bardzo dokładnie obejrzeć. Silnik jest umieszczony wzdłuż. W kolejnych rajdówkach, yy, znaczy w kolejnych ewolucjach jakby Fordów, czyli jak przechodziliśmy później do Escorta, czy Escorta grupowego, Escorta W R C, yy, silniki są bardziej wsunięte tam w głąb, żeby był lepszy rozkład mas. Tutaj jak widać jeszcze silnik jest dosyć mocno na przedniej osi, co powodowało, że te samochody, te Sierry potrafiły mieć czterysta do pięciuset koni, co w tylnym napędzie no, powodowało, że był to samochód mega szybki, ale i też piekielnie trudny w prowadzeniu. Stożkowy filtr powietrza specjalnie jest odgrodzony tutaj, żeby łapał zimne powietrze, a nie to gorące tutaj z rejonów turbosprężarki. Można tutaj bardzo dokładnie zobaczyć, jak turbina jest umieszczona wysoko i tak jak Marian Bublewicz opowiadał, na nocnych odcinkach specjalnych turbiny potrafią się robić, są tak rozgrzane, że robią się przezroczyste i widać wewnątrz elementy wirujące turbosprężarki. Także tu mamy piękne, piękne auto. Nie wiem, czy ono jeździło, czy ono jest dopiero świeżo składane, bo te Sierry będą mniej więcej tak samo wyglądały i tak samo poskładane jak ta tutaj. Zobaczymy, czy jest otwarta, to byśmy zajrzeli też do wnętrza. Tak wygląda wnętrze A-grupowego Forda Sierra Cosworth z napędem na tylne koła. Dźwignia biegów wygięta, żeby kierowca miał do niej bliżej. Tutaj od razu mamy hydrauliczny hamulec ręczny. Nie wiem, czy w tamtych latach ręczny nie był ciągniony z dołu, czy już był taki podgięty, to też Marek będzie wiedział najlepiej. Bardzo rozbudowana klatka.
Podospawywane tutaj takie blachy, takie zastrzały zespolone z słupkami przed nimi, co doskonale usztywnia całe nadwozie. W ogóle w samochodach rajdowych często się zdarzały pęknięcia przedniej szyby, czy wręcz wypadnięcia, jeżeli ten samochód nie był odpowiednio pousztywniany. Zbiornik paliwa, tutaj zaraz za plecami kierowcy i pilota. Oczywiście w specjalnej skrzyni, ale to tak jak mówię, Marek jest tutaj naprawdę ekspertem. Mógłby nam tutaj i na pewno zrobimy taki, taki odcinek, gdzie, gdzie z Markiem tutaj sobie dużo więcej powspominamy, poopowiadamy. Ja też troszeczkę pamiętam, ponieważ jeździłem na rajdy, kiedy jeszcze Marian Bublewicz startował. Co prawda to już był powiedzmy jego blisko, blisko końca jego kariery, tak tragicznie zakończonej, ale ja te samochody również widziałem, i Roberta Drogmansa, i Patryka Sniersa, i wtedy to był naprawdę w dziewięćdziesiątym drugim roku, były to niesamowite sprzęty. Drzwi zamykają się leciutko jak w nowym aucie. Słynny spoiler, ta płetwa, która jest jakby takim znakiem szczególnym Fordów Cosworthów. A charakterystyczna rzecz dla aut rajdowych i w ogóle sportowych to są takie rury wspawane w progi, dzięki czemu, tak jak tutaj doskonale widać, można doskonale to auto sobie podnieść w warunkach polowych, można je zaserwisować, można pod nie wejść, a i do budowy tego auta jest bardzo wygodnie, jest wszędzie do wszystkiego dostęp. Zwróćcie uwagę, jak w tym warsztacie jest czysto. Są szafki, w tych szafkach są tłoki, są śrubki, jest wszystko w najlepszym porządku poukładane. Tutaj już trwa jakaś przymiarka amortyzatora. Przy okazji warto zwrócić uwagę na sportowe sprężyny, które w stosunku do samochodów seryjnych mają znacznie mniejszą średnicę i zupełnie inną charakterystykę pracy. Teraz pójdziemy zobaczyć A-grupowego Forda Escorta Cosworth po Ari Vatanenie, który w tej chwili jest w barwach Bastosa, czyli w barwach takich jak jeździł niejaki Patrick Snijers. Ale to po prostu jakiś właściciel tego Forda w Niemczech, on sobie w ten sposób go okleił. Także to nigdy nie było auto Patryka Sniersa, chociaż jest w barwach Bastosa. Escort R S Cosworth z roku dziewięćdziesiątego drugiego. Jeździł nim słynny fiński kierowca Ari Vatanen. W tej chwili, tak jak powiedziałem, jest w barwach firmy Bastos, czyli firmy, która była wieloletnim sponsorem Patryka Sniersa.
W tym samochodzie w tej chwili nie ma silnika, nie ma skrzyni biegów, wszystko jest zdemontowane. Będzie trwał proces odbudowy tego Forda. No nie wiem, czy te barwy zostaną, czy nie, to jest również jakby w Marka głowie siedzi. Być może już ma jakiś na to pomysł. Nie do końca jest to tak pomalowane, jak ja pamiętam auto Patryka Sniersa, to nie był tak ciemny czerwony kolor, był to jaśniejszy kolor, jaśniejsza czerwień. Charakterystyczne dla grupowego samochodu są tu takie wycięte dziury w dachu na sportowe wloty powietrza, dzięki czemu kierowca i pilot mają lepsze warunki pracy, ponieważ w rajdówce w środku potrafi być naprawdę bardzo gorąco, a nie ma przecież tutaj układu klimatyzacji. No na razie, na razie tutaj trzeba naprawdę dużo będzie pracy włożyć, ale znając Marka, to yy, dopnie swego. Tak jak doprowadził wiele swoich projektów tutaj do, do pięknego stanu, tak podobnie będzie z tym Escortem. Nie wiem, gdzie jest Ford Escort W R C po, Janusz, znaczy po Januszu Kuligu, replika załogi Kulig-Baran. Escortem tym miałem przyjemność z Markiem jeździć po torze Łódź świeżo po tym, jak Marek go poskładał. Nie wiem, gdzie w tej chwili stoi ten Escort, więc nie mogę go wam tutaj pokazać, ale możemy jeszcze przejść kawałeczek dalej. Tutaj już widzę, mamy głowicę z nowiutkimi pozakładanymi zaworami na takim pięknym stoliku. Oczywiście Marek dba o estetykę, Gazmot Motorsport. I słuchajcie, no nie wypada, bo żebym tutaj Markowi po szafkach szperał, ale tu naprawdę są prawdziwe skarby, musicie mi uwierzyć. No i tutaj wahacze świeżo są powzmacniane, są po lakierze proszkowym, jak widzicie, już tutaj panowie przygotowują i z każdym kolejnym dniem te Sierry będą coraz bliższe temu, żeby w końcu przyszedł ten moment, żeby można nimi było wyjechać i troszeczkę pojeździć, sprawdzić, jak to będzie działało. Tutaj widzę, mamy jakiś blok silnika, to wszystko jest estetycznie. Tak więc pójdziemy, to, to na razie tyle, akurat nie ma tych wszystkich samochodów. A, jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Charakterystyczne bardzo dla aut rajdowych, szczególnie Fordów z tamtych lat, jest krótka rura wydechowa, tak olbrzymia i płaska. I to z tej rury potrafiły iść welony ognia takie długie. Szczególnie jak auto hamowało przed ciasnym nawrotem, nie było układów podtrzymania turbo, bo w tych czasach Sierry Cosworth jeszcze nie było tych strzałów z rury i podtrzymania turbo. Te auta tak sapały, stękały i puszczały wielkie welony ognia i wtedy również jeszcze nie było zwężek do turbo, więc te silniki naprawdę miały piekielne moce.
No więc cóż, to tyle jeśli chodzi tutaj o taką szybką prezentację Gazmot Motorsport i pójdziemy do Hyundai'a, zobaczymy, co tam nam się, nie nam, tylko, tylko Robertowi i Markowi, co udało się na razie porobić przy Hyundai'u.